W ogóle to Ukraina powinna Abramsy tu przerzucić. Seryjnie. Na ten przyczółek. I stary lecieć w dół, nie? Na agresywnym planie. I powinni przeciąć tak. Tutaj ich powinni odciąć. I później robić wielką starą ofensywę tutaj, nie? Seryjnie, chłopie. Tu jest, widzisz, oś ataku na force ataku. Później jadą tutaj, stary. A. Przecież kurwa to jest. Chłopie, no nie wiesz, że oni tak mogą wjechać? Co ty nie studiowałeś, kurwa, historii w Hearts of Iron? Tak, patrz, i widziałeś, kurwa, wygrałem wojnę już. Tak, muszą tu supply huba zbudować i będzie git, chłopie. A później tutaj desant robią na Morze Czarne, żeby je zdobyć, i później tu robią desant i wjeżdżają tędy, odcinają ruskich od ropy. Później jest na Wołgograd wielka ofensywa, chłopie. I później z Wołgogradu Prigożyna reanimują z Piłsudskim i dalej na Moskwę ruszają.